Cześć, jestem Adrian i dzisiaj obnażę się przed Wami doszczętnie. Jak wiecie z poprzedniego filmu, z moimi ocenami książek bywa bardzo różnie i czasami po prostu jestem jakiś taki ostry. No i rzadko kiedy zdarza się coś takiego, co mnie naprawdę zachwyca. I tak większość moich ocen na Goodreadsie to 4, ale w tych czwórkach czasami mieści się też 3,5. To wiecie, jakby takie kwestie systemowe, że tych połówek się nie da dawać. Ja tu sobie gadam, a on za oknem robi jakąś, nie wiem, dmuchawa party. No nic, poczekamy sobie. Mam nadzieję, że dmuchawa party się zakończyło, chociaż mam też do tego pewne wątpliwości i obawiam się, że za jakieś 3 sekundy znowu to usłyszymy. Ale wracając do filmu, dzisiaj rozbijemy sobie mnie na czynniki pierwsze. Otóż może nie dokładnie mnie, a bardziej mój gust czytelniczy. Tak więc nazwijmy to taką drobną analizą gustu czytelniczego. Po prostu sprawdzimy, o czym lubię czytać, co lubię czytać i w ogóle co jest fajne. Wymyślając ten temat, w mojej głowie powstał jeszcze jeden bardzo pokrewny, czyli co lubię w czytaniu lub za co lubię czytanie, czyli jakby wiecie, troszeczkę podchodząc do tego z innej strony, bo dzisiaj będę Wam wymieniał konkretne rzeczy w książkach, które lubię, a tu byłoby takie bardziej filozoficzne, za co lubię czytanie. Oczywiście z tą filozofią to nie przesadzajmy, ale gdybyście chcieli taki filmik, to możecie dać mi znać. Czy ja w końcu powiedziałem, co będę tutaj konkretnie robił? Będę mówił Wam o elementach, które bardzo lubię w książkach i od razu pokazywał przykłady, gdzie coś takiego znajdziecie. Jeżeli myślicie, że będę mówił tutaj o takich tropach jak Enemies to Lovers, to muszę Was zasmucić, ale to nie tutaj. <laughs> Tak więc bardzo chciałbym pochwalić samego siebie, dlatego że przede mną jest 7 kupek książek i każda jest po prostu dopasowana do tego, o czym będę mówił. Tak więc przygotowanie na plus. No i dobrze, szanowni, pierwsze, od czego zaczniemy, to Found Family. Bezpośrednio przekładając na polski, odnaleziona rodzina. Czym jest ta nasza odnaleziona rodzina? Jest to taki trope, taki termin, który bardzo nawiązuje do filozofii, która pojawiła się już parę lat temu w mojej głowie i jest ona sprzecznością do bardzo takiego słynnego powiedzenia, które pewnie znacie wszyscy, czyli rodziny się nie wybiera. Otóż ja jestem przekonany, że rodzinę się wybiera i jeżeli ktoś na was ma zły wpływ, to po co z nim utrzymywać kontakt? W każdym razie, wracając do książek, już jakiś czas temu odkryłem, że czytanie właśnie o takich relacjach sprawia mi niezwykłą przyjemność, dlatego pokażę wam teraz książki, w których możecie coś takiego znaleźć. A jeśli jesteśmy złoczyńcami, to taka mała rodzina, która powstaje w kręgu artystów, którzy studiują na elitarnym koledżu. To jest książka, w której znajdziecie wielu fabularnie istotnych bohaterów i relacje między nimi to jest coś pięknego i dlatego, że one nie są takie proste i to nie jest tak, że wszyscy się tutaj kochają. No bo właśnie jak to zazwyczaj bywa w rodzinie, Te relacje są skomplikowane. No i właśnie skomplikowane relacje znajdziecie w tej książce. Ruszam tak nią, żebyście zobaczyli te piękne ozdoby. Legendy i latte, czyli już ta słynna cozy fantastyka, to rzeczywiście jest taka książka, do której ja akurat muszę być w specjalnym moodzie, żeby po nią sięgnąć. Dlatego, że ona jest taka właśnie spokojna, żeby was otulić, a nie żeby was jakoś bardzo trzymać w napięciu i po prostu prowadzić przez całą akcję. I tutaj akurat mamy historię orczycy, która chce założyć swoją kawiarnię i w całym tym procesie tworzenia tego miejsca poznaje różnych ludzi, z którymi po prostu tę rodzinę w pewien sposób tworzy. Powiedziałem ludzi i to jest błąd, dlatego że ludźmi oni nie są, są stworzeniami. Bo tutaj dosłownie chyba był typ, który jest szczurem i nic nie mówi. Muchomory w cukrze, czyli podobnie troszeczkę jak w A jeśli jesteśmy złoczyńcami, pod tym względem, że mamy tutaj rodzinę, która tworzy się wśród uczniów jakiejś po prostu szkoły. I akurat w Muchomorach śledzimy ich wyjazd po klasie maturalnej, na wakacje i wiecie, po prostu chillera i utopia, a ostatecznie ehihihihi. Właśnie sobie przypomniałem, że mam autograf and that's so cute. Wracając, Found Family. I ostatnia książka w tej kategorii, czyli coś, co nikogo nie powinno zaskoczyć, Arystoteles i Dante, czyli moja ulubiona książka. I akurat tutaj ta odnaleziona rodzina to dla mnie relacja pomiędzy Arystotelesem a rodzicami Dantego. Tak naprawdę tutaj mamy taką fuzję rodzin, dlatego że łączy się rodzina Arystotelesa i Dantego i rzeczywiście te ich relacje są takie miłe i słodkie. Jakby wiecie, to te relacje pomiędzy rodzicami, które powstają przez to, że ich dzieci się przyjaźnią lub coś więcej. No i teraz taki trope, o którym tak naprawdę nigdy nie słyszałem od nikogo, więc jakby to może być troszeczkę coś wymyślone przeze mnie, ale chodzi mi tutaj o coś, co tak naprawdę też jest troszeczkę ciężko mi nazwać, ale zawsze nazywam to niestandardowym myśleniem bohaterów. Czyli tak naprawdę w tym zbiorze będą książki, w których to myślenie bohaterów jest istotne i jest także eksponowane nam jako czytelnikom. I tutaj jako przykład oczywiście jest życie Pi, dlatego że nasz tytułowy Pi jest pozostawiony tak naprawdę sam sobie w zamkniętej przestrzeni, a konkretniej na łódce, na po prostu oceanie i no, wokół nie ma niczego. Dlatego jak możecie się domyślić, tutaj istotnym rzeczywiście elementem będzie to, jak ten Pi sobie radzi, jak on myśli i po prostu jak postrzega całą sytuację. Ale jeszcze przed tą taką izolacją od całego świata, Pi wykazuje się tym niestandardowym myśleniem na początku w kwestii wiary. I wiara to jest coś, o czym ja bardzo nie lubię czytać, jednakże tutaj to było naprawdę spoko. I następnie książka, która w porównaniu do filmu jest bardzo kontrowersyjna, dlatego że film raczej wszyscy lubią, a z książką mają jakiś problem i są to tamte dni, tamte noce. I jakby ja rozumiem troszeczkę ten problem, bo ta książka momentami jest naprawdę bardzo bezpośrednia i bardzo bezczelna, ale to jest to, co mi się spodobało. I tutaj mamy Elio, który też w jakiś ten niestandardowy sposób myśli i nie mam tutaj na myśli sceny, o której właśnie pomyśleliście, w której on wykorzystał przedmiot w niestandardowy sposób. To nie o to chodzi. Po prostu czytając to, Jego sposób patrzenia na świat jest w stanie Was zachwycić, a przynajmniej mnie zachwycił. Następnie coś, o czym na pewno wiecie, jeżeli chwileczkę już mnie śledzicie, czyli popularni ludzie w swoim świecie. Nie wiem, skąd we mnie ta obsesja, ale bardzo lubię czytać o osobach, które odnoszą sukces medialny w książkach. I tutaj na przykład mamy Red, White and Royal Blue, czyli książkę o relacji pomiędzy synem pierwszej pani prezydentki Stanów Zjednoczonych oraz księciem Wielkiej Brytanii. To jest książka, która była dla mnie niesamowitą rozrywką i bardzo dużo miałem z niej frajdy, ze względu na to, że właśnie, wiecie, oni no byli bardzo popularnymi osobami w swoim świecie i gdzieś tam musieli się ukrywać, musieli tutaj coś zrobić na pokaz i tak dalej, i tak dalej, więc strasznie te wszystkie niuanse mnie kręciły. Następnie The Gravity of Us i to też jest książka, w której nasz główny bohater jest popularny, ale poza tym, że on jest rozpoznawalny, chociaż w nie taki dokładny sposób, to jego ojciec też jest osobą taką rozpoznawalną. Tak szczerze to nie pamiętam dokładnie, czy on był naprawdę tak bardzo rozpoznawalny. W każdym razie z biegiem czasu się stał rozpoznawalny. I tutaj nasz główny bohater zajmował się tworzeniem portalu informacyjnego, stąd ta jego popularność, a jego tata nagle dostał się do misji wylotu w kosmos i bardzo tutaj był fajny zabieg, dlatego że oni stworzyli takie show z tego wszystkiego, trochę jak Kardashianki. Po prostu wzięli wszystkie rodziny tych osób, które mają zostać astronautą i zaczęli tworzyć z tego taki program, który był puszczany w telewizji. Więc takie reality show o przygotowaniach do lotu w kosmos oraz o rodzinach tych osób. Gujcio, czyli także jedna z moich ulubionych książek i tutaj mamy naszego głównego bohatera, który kiedyś był gwiazdą filmową, aktualnie jest emerytowaną gwiazdą hollywoodzką. No i on ma brata i ten brat miał żonę, ta żona niestety umiera, a ta żona była jego przyjaciółką. No i oni mieli razem dzieci, w sensie brat z tą żoną, nie ten nasz główny bohater, ale pomieszałem. Nasz główny bohater jest gejem, nigdy nie myślał o tym, żeby mieć dzieci, nie był po prostu zainteresowany i tak średnio te dzieci lubi, no ale zdarzyło się tak, że po prostu on musi objąć opieką te dzieci swojego brata. Chciałem powiedzieć kontrolą, ale jednak opieka brzmi lepiej. I tutaj też jakieś te kulisy sławy się pojawiają. I mój najświeższy ulubieniec, czyli Yellowface. Tutaj mamy historię dwóch kobiet, które są w bardzo skomplikowanej relacji, ale obie chcą pisać. I tak właściwie to już piszą. Tylko że do jednej sukces już zawitał, a do tej drugiej tak troszeczkę nie za bardzo chce. Ale pewnego razu dzieje się coś tragicznego, dlatego że ta popularna umiera, a ta mniej popularna była w tej chwili przy niej. No i była w jej domu, dlatego też znalazła pomysł na książkę, którą napisała ta popularna i po prostu go skradła i wydała pod swoim imieniem i nazwiskiem. No i jak możecie się domyślać, ten tytuł naprawdę zyskuje na popularności, a co za tym idzie, sama jej persona też staje się coraz bardziej rozpoznawalna. A z tym wiążą się bardzo różne niuanse. Totalnie przypadkowo spojrzałem na jeszcze jedną książkę, więc chcę wam ją pokazać i to jest Korytarz Kości. To jest akurat drugi tom Miasta Duchów. I tutaj nasza bohaterka nie jest popularna, ale jej rodzice prowadzą program w telewizji na temat duchów, więc jakby taki dodateczek to też jest spoko. No i teraz tak nie za bardzo trope, ale high fantasy, czyli książki z gatunku fantastyki, które wyróżniają się swoim tak naprawdę światotwórstwem. I tutaj na pierwszy rzut mamy malowanego człowieka, czyli świat, w którym po zmroku pojawiają się demony, a ludzie nie za bardzo potrafią z nimi walczyć, jednakże przez te lata opresji tych demonów wykształcili taki pewien sposób obrony, którymi są runy. Tak więc gdy tylko zachodzi słońce, to wśród ludzi dzieje się źle, no bo jakby te demony się pojawiają i wszyscy chcą być w zabezpieczonym domu. Ale taki świat na przykład rodzi problemy, co z podróżami, jak się przemieszczać i no nie da się czasami po prostu uniknąć podróży w nocy. Zwłaszcza, że wiecie, to jest jakby taki świat, w którym są konie i wozy i to tyle, no nic więcej. Tak więc chyba też lubię po prostu takie rozmyślenia o przyziemnych sprawach, które ze względu na świat nagle stają się skomplikowane. Ogień i krew, czyli książka George'a R. R. Martina, który napisał Grę o Tron i na podstawie tej książki, a raczej pewnych fragmentów, jest oddzielny serial, który nazywa się Ród Smoka. I to jest książka, która opowiada o dynastii Targaryenów, czyli po prostu o mojej ulubionej rodzinie w tym świecie. Targaryenowie wyróżniają się tym, że mają władzę nad smokami. Tak więc chyba już rozumiecie, czemu tak bardzo ich lubię. No i tutaj ten świat rzeczywiście jest bardzo skomplikowany i też sam fakt, że mamy Grę o Tron i mamy tutaj ten Ogień i krew i to są książki, pomiędzy którymi jest naprawdę spora przepaść czasowa, ale to pokazuje nam tylko, że to wszystko jakby jest wymyślone i ma sens i to jest kontynuacja. Jakby wiecie, ten świat po prostu żyje oddzielnie. Ja jestem zawsze pod wrażeniem takich twórców, którzy są w stanie wymyślić odrębny świat z wieloma rodzinami, z wieloma rodami i wszystkimi tymi koneksjami pomiędzy nimi. To jest naprawdę niesamowite. I teraz taki dodatek, który jak mamy fantastykę i high fantasy, no to będzie mieścił się bliżej fantastyki niż high, ale po prostu chciałem o tym powiedzieć. I jest to Vortex, a chcę powiedzieć o tym dlatego, że bardzo lubię ten świat i bardzo podoba mi się to, na czym on się opiera. Tutaj pewnego razu pojawił się specyficzny twór, który nazywa się Pra-Vortexem. Ogólnie Vortexy to takie portale, do którego, no wiecie, wchodzicie i pojawiacie się w innym miejscu. Właśnie wyjaśniłem wam, czym jest portal. No i ten Pravortex był czymś takim ogromnym i wiecie, pierwszym i tak dalej. I on po prostu spowodował, że molekuły ludzi wymieszały się z różnymi innymi molekułami. I przez to powstały tak naprawdę odrębne rasy, które no mają pewne moce. I jak możecie się domyślić, jakiemuś debilowi się to nie spodobało, dlatego stwierdził, że rozdzieli ludzi od tych, którzy mają moce. No i w sumie w takim dużym skrócie to tyle. To jest książka, która naprawdę jest już w stanie Was zainteresować od pierwszych stron, bo tutaj po prostu się dzieje. I teraz coś, czego po prostu chciałbym doświadczać częściej, czyli element totalnego zaskoczenia. Mam nadzieję, że doceniacie dzisiejsze moje nazewnictwo, bo po prostu totalnie się staram. I tutaj mam na myśli książki, które najczęściej w swoim zakończeniu powodują, że całe postrzeganie wcześniejsze tej historii ulega zmianie. I tutaj oczywiście znowu Życie Pi, dlatego że to jest pierwsza książka, która wprawiła mnie w ten stan totalnego zaskoczenia. Ja po prostu jak pierwszy raz przeczytałem to zakończenie, to byłem w ogromnym szoku i to naprawdę dosłownie i zupełnie zmieniło cały bieg historii. Dobra, może nie bieg, ale postrzeganie jej. Następnie świeżynka, którą przeczytałem niedawno i jest to Planeta Małp. I tutaj też nie mogę wam tego powiedzieć, ale dosłownie ja po tym zakończeniu stwierdziłem, że nie dam 3,5, a dam 4. I to przez samo zakończenie, bo tutaj ja uważam, że ta książka naprawdę jest dobra, tylko ja po prostu nie lubię takiego zabiegu, takiej czystej karykatury. A dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi w tej książce, mamy po prostu planetę, na której to małpy są takie jak ludzie, a ludzie są takie jak małpy, czyli ludzie są bardziej zwierzęcy i dzicy, a małpy ubierają się w ubrania, mają różne swoje takie, wiecie, struktury społeczne, ekonomiczne i tak dalej. No i zakończenie, pomimo że tak naprawdę ono nie zmienia tutaj postrzegania tej historii aż tak bardzo, to było czymś niesamowitym i po prostu ono troszeczkę tak wyśmiewa czytelnika i mówi mu: naprawdę? Po tym wszystkim? Naprawdę? Pozostając w tematyce kosmicznej, The Darkness Outside Us, czyli pierwsza książka, którą przeczytałem po angielsku i niestety po polsku jej nie znajdziecie. Tutaj mamy naszą dwójkę głównych bohaterów, którzy pochodzą z różnych, powiedzmy, że społeczeństw, które przedstawiają sobą skrajne poglądy polityczne. No i oni są uwięzieni na statku kosmicznym. I tutaj oczywiście nie mogę wam zdradzić tego elementu totalnego zaskoczenia, ale powiem wam tylko tyle, że ono nie dzieje się na końcu, a bardziej w środku książki. I naprawdę ja byłem w szoku, że coś takiego się wydarzy, bo zupełnie się tego nie spodziewałem. Dosłownie tak właśnie ma działać element totalnego zaskoczenia, no ale nieważne. W każdym razie ja tak bardzo chciałbym wam powiedzieć, co tutaj się okazało, no ale uważam, że jeżeli przeczytacie to sami, to będziecie mieli po prostu z tego większą frajdę. Kolejna książka, czyli też coś, czego niestety egzemplarzu fizycznego nie posiadam, ale to jest dosłownie najstarsza powieść, jaką kiedykolwiek przeczytałem. Ja aż sobie sprawdziłem, kiedy było pierwsze wydanie i teraz daję wam sekundę na wymyślenie, kiedy to mogło być. Jeżeli strzelaliście w jakikolwiek rok, który zaczyna się od 1900, to jesteście w błędzie. Otóż mówię tutaj o książce Dr. Jekyll i Pan Hyde i ona pierwsze swoje wydanie miała 5 stycznia 1886 roku. I tutaj akurat może ten element totalnego zaskoczenia nie był aż tak ogromny jak w tych poprzednich książkach, ale nadal było to coś bardzo ciekawego i bardzo polecam wam tę książkę, dlatego że po pierwsze jest krótka, a po drugie ona jest monumentalna i jak na swoje czasy naprawdę ten pomysł jest strasznie innowacyjny. I to też jest coś, co bardzo odcisnęło swoje piętno na literaturze, którą znamy teraz. I na sam koniec w tej kategorii Gdzie śpiewają raki, czyli książka, która też przy zakończeniu troszeczkę was zniszczy. Tutaj też właśnie mamy to takie pogrywanie z czytelnikiem i to pytanie, serio? Po tym wszystkim? Coś, o czym też bardzo, ale to bardzo lubię czytać, pomimo że tak naprawdę nie doświadczyłem tych czasów, bo bardziej to, czego ja doświadczałem, No to było już takie nowoczesne rozwinięcie tego wszystkiego, ale ogólnie nazwałem to przyziemność, wieś i wspomnienia z dzieciństwa. Ja jestem bardzo wiejskim dzieckiem, pomimo że urodziłem się w mieście i całe życie tutaj mieszkam, to dużą część swojego dzieciństwa spędzałem po prostu na wsi. A nawet nie na jednej wsi, a na wsiach. I tak naprawdę moje wspomnienia z wsią są zawsze bardzo pozytywne i lubię ten taki swojski klimat w książce. I tutaj też niestety nie mam egzemplarzy fizycznych, ale chcę Wam powiedzieć o tych książkach. Zośka, czyli książka, którą znajdziecie w jednym z moich najstarszych filmów ever. To jest historia Zośki, naszej tytułowej bohaterki, która żyje na polskiej wsi w latach chyba 60. I to wszystko po prostu było takie bliskie mi, moim wspomnieniom i wszystkiemu temu, co usłyszałem od innych. A poza tym Zośka mieszka na jakiejś takiej wsi niedaleko Łodzi i ona potem przeprowadza się do Łodzi, a że ja jestem z Łodzi, no to wiecie, jakby takie jakieś różne połączenia poza fizyczne, jakieś metafizyczne, no nie wiem, nieważne. I następna książka, która nie jest fabularna, jest reportażem i jeszcze jej nie skończyłem, ale już wiem, że jest świetna, dlatego że no, jakąś część już jej przeczytałem i naprawdę jest bardzo dobra. I są to Chłopki. To jest książka, którą poleciłem mojej babci i ona żyła w tych czasach. I jej mama tym bardziej żyła w tych czasach. I właśnie ona potwierdza po prostu, że tak było, że tak rzeczywiście to wszystko się działo. I tutaj znajdziecie wiele historii kobiet, które są naprawdę przykre i tragiczne, ale jednocześnie to jest po prostu samo życie. To naprawdę się działo i tak naprawdę to wcale nie było tak dawno temu. W sensie wiecie, teraz akurat powiedziałem, że 100 lat temu nie było dawno, ale jak mnie zapytacie kiedy indziej, to powiem, że rok temu to było bardzo dawno temu. W każdym razie Chłopki, naprawdę świetna książka. I na koniec kategoria, której nazwa jest chyba najbardziej absurdalna, dlatego że nazywa się Śmieszny Smutek. I tak naprawdę to nie będzie nic, co jest smutne, a jednocześnie śmieszne, tylko będzie to bardziej połączenie śmieszne i smutne. Dlatego, że jednym z moich ulubionych zabiegów, czy to w książkach, czy to w różnych sztukach, filmach i tak dalej, jest to, kiedy to wszystko się zaczyna i po prostu głaszcze was, rozbawia was i no chcę, żebyście czuli się dobrze i rozbawieni. A potem nagle bierze ostre narzędzie i wbija wam i pokazuje wam, czym jest prawdziwy dramat. No i właśnie to jest to, co lubię najbardziej. <laughs> Czyli po prostu takie uśpienie waszej czujności po to, żeby zaatakować znienacka. Tutaj niestety mam tylko jedną książkę, ale taką, która jako pierwsza skłoniła mnie do łez. I jest to już wcześniej wspominany Gujcio. Tutaj z tych zabawnych kwestii mamy to, że no ten nasz główny bohater, on nigdy nie chciał tych dzieci i nigdy nie chciał się nimi zajmować, no ale jakoś sobie musi poradzić, a jakby, no wiecie jak to z dziećmi, czasami bywa zabawnie. Tutaj smutne jest to, że oni wszyscy są w żałobie. A jeszcze smutniejsze jest to, że te dzieciaki są w żałobie po matce. I tak naprawdę wiecie, te dzieci nie są do końca ukształtowane emocjonalnie I one same nie wiedzą, jak się zachowywać. Ja czytając to miałem takie wrażenie, że dla nich to jest troszeczkę absurdalna sytuacja. I właśnie chyba to mnie najbardziej urzekło, że mamy tutaj ten taki kontrast. Mamy momenty zabawne i takie czułe, a nagle z tego wszystkiego wracają te wspomnienia tej straty. I to było naprawdę niesamowicie dla mnie smutne. Poleciłem tę książkę mojej mamie i ona słuchała jej w drodze do pracy i musiała ją po prostu momentami wyłączać, bo chciało się jej płakać. A wiecie, jakby prowadzenie auta i płakanie to nie jest dobre połączenie, bo po prostu, no, nie widzicie aż tak dobrze. Dlatego totalnie czytajcie to, ale nie gdy prowadzicie auto. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. Dzięki temu wiem po prostu, czy Wam się podobało i czy chcecie więcej. Poza tym zapraszam Was na wszystkie moje inne social media, linki macie w opisie. I wydaje mi się, że to wszystko. Do zobaczenia następnym razem.